Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie e, wyzwanie, wyzwania, przepraszam. Robiliśmy sobie mm, polowanie na myszy oraz okrętowa obława. Niestety tutaj e, nie widzieliście fragmentu na Coruscant, no ale no znajdziecie, naprawdę. Wejdziecie tylko w przestrzeń lokalną i dosłownie wam się to pokaże, jak będziecie mieli tylko zaznaczone to wyzwanie. Mm. No, widzę, że tu same planety z dziewiątego epizodu będą w tym antyszturmowcu. No ale co no, w tym odcinku bierzemy się za Coruscant, dzielnicę Uscru, ostatnią już część. Ogólnie ogarniacie to, że tutaj się zrespiły w ogóle jakieś pojazdy. Ich tu wcześniej nie było, mimo że ja raz resetowałem grę. Się okazuje, że tu jednak coś jest. Nice. I już. Drift na ulicach Uscru. Dobra, słuchajcie. Tutaj mamy jeszcze do zrobienia dwie misje na, w tej dzielnicy. Jedna jest chyba ze, z tą, z Sy Snootles, którą poznaliśmy na Kantonice. I dzięki temu odblokował, odblokowało się to zadanie. Wcześniej miałem je właśnie zablokowane, nie mogłem właśnie zrobić tej ostatniej części dzielnicy Uscru. No ale dobra, Samba Sy Snootles. Zaczynamy. <clears throat> Mam nadzieję, że to będą długie misje, bo chcę, żeby chociaż y, ten odcinek był jako tako, no nie wiem, pół godziny. A jak będzie mniej, to trochę słabo.
Nie, znowu ty.
<clears throat>
Mama cię przysłała? Powtarzam przecież, że nie zamierzam już uciekać. Umowa była taka, że pozwala mi dalej śpiewać i dostaję dziewięćdziesiąt procent przychodu. Nie jest to idealne, ale lepsze niż ten teatrzyk kukiełkowy w Kanto od rana do nocy.
Mhm.
Problem tylko w tym, że ciężko o widownię, a bez widowni nie ma forsy.
O nie! Samba Sy Snootles, akceptujmy misję.
Myślisz, że mi pomożesz przyciągnąć tłumy? No to pokaż, co potrafisz. Najpierw trzeba znaleźć lepszy lokal. Saj stać na coś o wiele lepszego niż to.
Mogę ci wszystko kupić, kochanie. Znaczy co? <laughs> Wiecie, chodziło mi o to, że mam <laughs> bardzo duże źródło pieniędzy. Chyba trzynaście miliardów. Nie, dwadzieścia miliardów, okej.
Tędy, złotko.
Tędy, złotko. Idę, kochana.
Celowniki, lunety, tłumiki do blasterów. Mam wszystko, co związane z blasterami, oprócz samych blasterów. To całkiem dobre miejsce, ale strasznie tu cicho.
Mm.
Zbierz no jakiś tłum i porwij do tańca. Jak tylko inni zobaczą, że jakaś grupka się dobrze bawi, pieniądze zaraz zaczną napływać.
Może przepraszam, że uderzam tak w ten mikrofon, ale się drapałem. Dobra, słuchajcie, musimy sobie wziąć Rey najlepiej.
Tak, nauczyła mnie
Dobra, tańcz. Boże, niech ona już przestanie, proszę. Ona przestanie śpiewać. Ona chyba chce kupę, wiecie? Ona tak krzyczy. Przestań.
Hmm, nie najgorzej. Ale ta część miasta jest pełna skner. Spróbujmy szczęścia gdzie indziej.
Poważnie.
Chodź, słonko.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale dwudziestego szóstego września wychodzi Cyberpunk e, Phantom Liberty, czyli dodatek D L C.
To wygląda o wiele lepiej. Wiesz, co robić.
Będę miał teraz dylemat, czy kupić na P S pięć, czy na P C ta.
Ściągaj tu tancerzy, póki nie zaczniemy pływać w kredytach.
Nie wiem, czy nie spalę tego P C ta z odpalonym R T X-em. Może przepraszam, że musicie tego słuchać.
Nie, mi się wydaje, że tutaj też nie będzie się jej podobać. Boże, idź do kibla może, Sai. Naprawdę.
Mam!
Przestań.
No, zaczynam to czuć. Ale muszę zarabiać więcej, jeśli mam jakoś przeżyć na tych dziesięciu procentach, których mi nie zabiera mama.
No właśnie. Tak myślałem. Co za głupia pinda.
Ostatnie miejsce. Tutaj idziemy na całość, złotko.
Klub ze striptizem, co?
Zaufaj mi, opłaci się.
Tak, opłaci się.
I jesteśmy. Wybacz, ale tutaj też będę potrzebować imprezowego tłumu. Nie potrwa długo, zanim sama śmietanka zacznie rzucać swoim bogactwem.
Mhm. Biedni ludzie, muszę ich zmusz- zmuszać do tego, żeby do tego tańczyli. Tak myślałem, że ten jeszcze. O, tu mogę ich jeszcze postawić.
O, dziecinko! To, to ja rozumiem. Bogactwo, bogactwo, bogactwo! O, zaraz. Nie właściciel jednego z tych superelitarnych klubów?
Rycem!
Och, to było to skinięcie! Mówiące, oferuję ci dziesięcioletni kontrakt na występy w moich najbardziej ekskluzywnych klubach w zamian za jedyne dziewięć procent twoich zarobków. Odliczając dziewięćdziesiąt procent dla mamy, zostanie mi... no, niewiele. Ale co z tego? To niewielka cena za wolność i możliwość robienia tego, co kocham. I oby jakiś darmowy bufet.
Okej, Samba Size Snuttles.
Pamiętam to z ulotki ciemnej strony. Pozwól mi.
Dobra, odblokujmy ją sobie. Upewniam się, że tutaj niczego nie zapomniałem kupić. No i dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze... A nie, na Coruscant już zrobiłem łamigłówki wszystkie. Jeszcze mamy do zrobienia smaczek na stalodzioba. Mój znajomy ma wielką obsesję na punkcie stalodziobów. Tak się yy, <laughs> zaczynał opis misji.
Nuba champo. Sevanka punto.
Nie jedz tutaj. Obsługa jest koszmarna, posiłki bez smaku, personel za bardzo się spoufala.
Nachupika. Pitonka chilpa kekpa. E burso.
A co najgorsze, nie podają mojego ulubionego dania.
Bu soto vargutu nacho.
Udek stalodzioba.
Stika. Te agungamuto.
Jasne, może to i tak smak nabyty i prawie nikt ich nie lubi, ale to jest to, na co mam ochotę.
Ibenakako. Me chuba me chuba. Jimaga una kup chasta misti peko.
Jestem już tak zdesperowany, że nawet bym je sam przygotował. Jakby tylko ktoś mi zorganizował stalodzioba.
Chasta misti peko.
Złapiesz mi stalodzioba?
Yonka.
Naprawdę?
Zombie sweat.
Co za cudowne wieści. Znajdziesz się tutaj, jak sobie dziobią na pustyni na Jakku.
Dunaba peko peko. Jaku serto.
W okolicy osady Nima.
Kornima Ilibo chasta do biska.
A skoro już tam będziesz, to w sumie możesz ich wziąć kilka.
Mi crispa carraro de rasa fasa tupika.
Wtedy będę mógł sobie przyrządzić zapas tych gumiastych, pierzastych udek na cały rok.
U kotinka pukaslepika.
Jej na samą myśl aż cieknie <laughs> mi ślinka. Dobra, musimy się udać na Jakku. W takim razie.
Dobra, jesteśmy w osadzie. Boże, trzynaście minut dopiero. Dobrze, teraz będę miły.
Co za piękny dzień, pełen pięknych ludzi.
I stalodziobów martwych, co? Ale dostał. Dobra, do paczkomatu go. Bye. Dobra, jeszcze ty.
Ej.
Halo, policja. W pani domu jest bomba. Wiem, że to, że to nie tak leciało. Dobra, mamy cię.
Mm. To nie dla mnie.
Pa, pa, para, pa, pa.
Musisz poprosić kogoś innego. Ej.
Dobra, halo, policja.
Mm.
Dobra. Bye. Wracamy na Coruscant. No i co? Szczerze skończyłbym odcinek, ale wiecie co? Chyba sobie jeszcze coś zrobimy.
Mukutu. Tin hikas keko mekik iska.
Idealnie, z tyłu stal, yy, stalodziobów yy, mogę przygotować ile tylko przepysznych gumiastek, a mimo to jakby kleistych udek moje serce zapragnie.
Chiska munyuti dompika misiro. Paname nu tarante.
Och, mógłbym nawet otworzyć własną restaurację.
Iska monchago.
Nie, te przepyszne przysmaki są tylko moje.
Lobanga stado yo iska runa.
Nikt inny nie doceni w pełni ich smakowitości, bo to barbarzyńcy.
Kon kita kuga. On konchi.
Wszyscy.
Ah.
No to, gdzie to byliśmy? A tak, dziękuję. Centrum, zdobyto trofeum, dobra. Zrobiłem dzielnicę Uscru na sto procent. szesnaście minut. <clears throat> Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi tutaj o ten Mustafar na przykład też. M, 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 Mustafar chciałem zobaczyć. Gong ostateczny. Kurde, na Kefbir muszę coś zrobić, żeby to sobie odblokować. No, no, no. Tak średnio bym powiedział. Dobra, słuchajcie. Trudno. Będę kończyć. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.